Jesteśmy zadowoleni z trzech punktów, tym bardziej, że widzieliśmy, jaki przeciwnik przyjeżdża do nas. W tamtym sezonie spotkaliśmy z nimi cztery razy łącznie z playoffami i wszystkie cztery mecze niestety przegraliśmy. I, ale to naprawdę mocny zespół, który tam nieznaczne zmiany odbyły, odbyły się u nich, ale to jakby ich bajka, nie nasza. Ja chcę po prostu pogratulować swoim zawodnikom za walkę, za, za to, że zostawili naprawdę kawał zdrowia na boisku. Także podziękować naszym kibicom, którzy jak zwykle spisali się wyśmienicie, ciągnęli nas do, do przodu. Ale jeżeli tak na gorąco powiedzieć, no to z takim przeciwnikiem i przestrzegałem chłopaków i przed meczem, i w przerwie, nie możemy mieć przestoju, bo ten zespół natychmiast to wykorzystuje. I mieliśmy taki trochę przestój, ale chwała chłopakom za to, że wytrzymali to, bo nawet się nie doprowadzili do remisu, wytrzymali to i wyrwali to zwycięstwo. I akurat to też takie jest doświadczenie i takie zwycięstwa, które wyciągnięte naprawdę na żyłach, to budują zespół i pchną go jeszcze bardziej do przodu. Także pogratulowałem chłopakom, a o błędach tak na gorąco parę powiedziałem, ale resztę to będziemy, mamy czas na to, żeby to nad tym pracować i żeby wy, wyeliminować te błędy. Dziękuję bardzo.
No, można powiedzieć, że od początku meczu Chrobry Głogów uzyskał przewagę, która zadecydowała o wyniku końcowym meczu. My można powiedzieć, że w drugiej połowie zagraliśmy konsekwentniej w obronie i skuteczniej w ataku, co pozwoliło nam w najlepszym momencie do doprowadzenia do remisu. Natomiast później znowu pozwoliliśmy zdobyć bramki i do końca już Głogów utrzymał prowadzenie jednobramkowe i zdobył jeszcze bramkę tam na dwie sekundy przed końcem. I można powiedzieć tylko, że w dniu dzisiejszym zespół z Głogowa był dużo konsekwentniejszy w swoim graniu i to oni zasłużyli na zwycięstwo w tym meczu.
E, No oczywiście happy end jest e, szczęśliwy, mimo, mimo tego chwilowego przestoju w drugiej połowie, to, no to graliśmy dzisiaj po prostu bardzo dobrze, graliśmy to, co, to, co potrafimy. Bramka nam odbijała, walczyliśmy w obronie, rzucaliśmy skutecznie, po prostu spełniliśmy nasze założenia i, i nie poddaliśmy się, bo w tamtym sezonie, tak jak trener powiedział, e, cztery razy nie udało nam się ich ograć. Także tak jakby nas podwójnie cieszy to zwycięstwo. E, No i co? Myślę, że złapaliśmy wszyscy jakąś formę, jesteśmy na, na takiej fali wznoszącej.
E, No i żebyśmy jak najdłużej z niej nie spadli, tak? Żeby, żeby nam coś nie, nie uderzyło do głowy, ale wydaje mi się, że tacy nie jesteśmy i że każdy do tego profesjonalnie podchodzi i, i zwycięstwa, zwycięstwa nas budują, a nie, a nie tam uderza komuś sodówka do głowy. Także gratuluję chłopakom, dziękuję kibicom, e, no i super widowisko.
Na pewno przespaliśmy początek pierwszej połowy, przez co zespół z Głogowa wypracował sobie sześciobramkową przewagę. Kolejny raz wchodzimy słabo w mecz i kolejny raz gdzieś przegrywamy końcówkę. No, zespół, który, który ma takich zawodników jak my, nie może sobie pozwolić na kolejną taką sytuację, że, że gdzieś tam w końcówkę, w końcówce brakuje nam chłodnej głowy. Gratulacje, gratulacje dla zespołu z, z, Głogowa, z Głogowa. My wracamy do siebie i pracujemy nad dalszą częścią sezonu.